Na pierwszej linii. Rozmowy z ludźmi książki w Gdańsku. Nazywam się Paweł Paniec i zapraszam Was na cykl podcastów realizowanych przez Stowarzyszenie PROM*Kultura dzięki wsparciu Miasta Gdańska. Razem z moimi rozmówcami opowiemy Wam o miejscach, w których każdy, kto chce przeżyć przygodę z książką, ma szansę w nieprzypadkowy sposób wejść w kontakt z tekstem. Ma szansę znaleźć się na pierwszej linii. Są to miejsca, w których książka nie jest towarem jak wiele innych, asortymentem mierzonym w kilogramach czy metrach i leżących między innymi przedmiotami w wielkopowierzchniowym markecie. W tych miejscach książka ma szansę w pełni pokazać swoją wartość, odpowiedzieć na potrzeby indywidualnego czytelnika. Nie chodzi jednak tylko o miejsca. Najważniejsze są w nich osoby, które te miejsca tworzą. To moi rozmówcy. Antykwariusze, księgarze, wydawcy i bibliotekarze. Są to ludzie o niebagatelnym znaczeniu dla podtrzymania i rozwoju naszej kultury w całej jej historycznej rozciągłości. Są to ludzie, którzy w krajobrazie naszego miasta, Gdańska, swoim wysiłkiem i poświęceniem powołali do życia miejsca magiczne i na co dzień walczą o to, by opierały się one nieprzyjaznej ludziom myślącym rzeczywistości. To cisi bohaterowie i bohaterki, które dołożą starań, żeby właściwa książka trafiła we właściwe ręce, żebyście znaleźli swój skarb i nie zgubili się w zalewającej nas fali nowości i bestsellerów. Poznajcie tych, którzy trwają na pierwszej linii, czyli tam, gdzie my, czytelnicy, spotykamy się z tekstem. Wszystkich odcinków tego podcastu będziecie mogli wysłuchać na stronie internetowej Stowarzyszenia PROM*Kultura, dostępnej pod adresem w w w kropka prom kultura kropka org. Tam też zamieściliśmy zdjęcia z miejsc, w których cykl był realizowany. Podcast znajdziecie również na kanale Patrzę i Myślę w serwisie Spotify oraz na kanale YouTube Stowarzyszenia PROM*Kultura, gdzie do nagrania audio dodaliśmy krótki materiał wideo ilustrujący rozmowę. A teraz zabieramy Was na spotkanie na pierwszej linii.
Ten odcinek podcastu będzie miał inny charakter niż poprzednie. Dlaczego? Bo każde z miejsc, które odwiedzamy w ramach naszego cyklu, jest wyjątkowe i realizując opowieści o nich, staramy się tą wyjątkowość oddać. Tym razem zabierzemy Was do antykwariatu bardzo dyskretnego, prowadzonego przez bardzo skromną osobę. Pani Anna Grześków, właścicielka antykwariatu Rejs w Gdańsku, doskonale odnajduje się wśród książek i świetnie czuje się w bezpośrednich relacjach z klientami odwiedzającymi to miejsce. Jednak kiedy zaproponowałem wystąpienie przed mikrofonem i kamerą, wywołałem odruch autentycznego przerażenia. Chyba jedynie to, że pani Anna jest osobą niezwykle uprzejmą i uczynną, sprawiło, że nie spotkałem się z kategoryczną odmową.
Z drugiej strony, znając wcześniej opowieści pani Anny o jej antykwariacie, czułem wewnętrzną potrzebę, aby pokazać je szerszej publiczności. Jest to część historii gdańskiego rynku książki, która powinna być spisana, tak samo jak antykwariat Rejs jest wart tego, by odwiedzało go więcej osób. Pani Anna cierpliwie znosiła moje namowy i w końcu wypracowaliśmy kompromis polegający na tym, że to ja będę głosem, który opowie o tym miejscu, to, czym pani Anna zgodzi się podzielić z wami, publicznością naszego podcastu. Dlatego właśnie ten odcinek nie będzie jak pozostałe zapisem rozmowy, ale będzie relacją z tego, co usłyszałem, zobaczyłem i czym mogę się podzielić z wami w temacie niezwykłego miejsca, jakie znajduje się w Gdańsku na Starym Mieście. Dla tych z was, którzy odwiedzacie antykwariat Rejs, jego lokalizacja i wygląd nie są niczym nowym, ale liczymy na to, że po wysłuchaniu tego odcinka nowi miłośnicy książek zechcą zanurzyć się w niewielkim lokalu ukrytym w bramie powojennej kamienicy i znajdą tam istne Eldorado, choć bardziej trafne byłoby porównanie do Sezamu z baśni Tysiąca i Jednej Nocy. Nieuprzedzony przechodzień zazwyczaj mija ulicę Kowalską pospiesznie, nie zwracając na nią uwagi. Trudno się temu dziwić, pozornie nie wyróżnia się ona niczym szczególnym. Jest raczej cienistym łącznikiem między starym a głównym miastem. Idąc w tym kierunku, ulica ta jest jak luneta, na końcu której z każdym krokiem jawią się wyraźniej wieże ratusza i otaczających go kościołów. To one przyciągają uwagę turystów idących od strony dworca głównego. Wcześniej pewnie ich uwagę zwróci pomnik Jana Heweliusza stojący w miejscu, w którym kiedyś znajdował się jego browar i obserwatorium astronoma. Albo skupią się na wielkim młynie, częściowo przesłoniętym malowniczym domem cechu młynarzy, czy przysadzistym budynku ratusza staromiejskiego. A do tego jest tam jeszcze most nad Radunią, oblepiony kłódkami wieszanymi gorliwie przez zakochanych, a z mostu widok przypominający kanały wijące się w cieniu drzew gdzieś w Amsterdamie. Z taką konkurencją ulica Kowalska na widoki mierzyć się nie może. Dlatego wchodząc w nią, można być nieco rozmarzonym i nie spojrzeć w pierwszą bramę po prawej stronie, a nawet przegapić szyld zapraszający do środka. Na szyldzie jest fala i napis Antykwariat Rejs. Podobno klienci czasem pytają o nazwę, czy to aby na cześć słynnego filmu z początku lat siedemdziesiątych. Może wydać się zaskakujące, że w portowym mieście Gdańsku, w którym żegluga była kiedyś podstawą jego istnienia, morskie skojarzenia nie są dziś tak oczywiste. Pani Anna odpowiada za każdym razem, że kiedy wybierała nazwę dla tego miejsca, to bynajmniej nie miała zamiaru składać hołdu prześmiewczej wizji perelowskiej rzeczywistości. Nazwa bardziej dosłownie odnosi się do motywu morskiej podróży, która bywa czasem pełna romantycznego uroku, a czasem jest trudną walką o utrzymanie się na powierzchni. Takie też są historia i teraźniejszość tego miejsca.
Pani Anna, zanim zdecydowała się zająć handlem używaną książką pod wspomnianym szyldem, wiele lat pracowała w branży księgarskiej. W innym mieście, po ukończeniu szkoły, znalazła swoją pierwszą pracę w księgarni i wtedy odkryła, że w tym fachu czuje się najlepiej. Były to inne czasy, bardziej życzliwe dla książek, bo nie dość, że nie musiały one konkurować wtedy z innymi mediami, to jeszcze były towarem deficytowym. W latach osiemdziesiątych do księgarni w czasie dostaw ustawiały się długie kolejki. Pierwsze miejsca w nich zajmowali handlarze, którzy wiedzieli, że na rynku wtórnym świeżo wydane tytuły kilkukrotnie przebiją swoją pierwotną cenę. W księgarniach pojawiały się kontrole obywatelskie, sprawdzające, czy personel nie ukrywa w celach spekulacyjnych szczególnie chodliwych towarów. Wśród klientów zaś dochodziło do sporów o ostatnie egzemplarze, a emocje potrafiły sięgnąć zenitu. W późniejszych latach, naznaczonych zmianami systemowymi i powiązanymi z nimi zmianami na rynku, pani Anna bardziej zaangażowała się w sprawy rodzinne, aby dopiero po latach, w dwa tysiące siódmym roku, wrócić do pracy wśród książek, tym razem już jako antykwariuszka. Samo miejsce ma przeszłość, którą z książkami łączy niewiele poza nazwą. Mieścił się tutaj bar Chochlik. Chochlik, czyli nemezis drukarzy. Przybytek o raczej wątpliwej reputacji, odwiedzany przez wielbicieli napojów wyskokowych, którymi dodawali magicznego pierwiastka do smutnej rzeczywistości. O takim dziedzictwie pani Anna dowiedziała się przypadkiem, kiedy antykwariat odwiedził podchmielony jegomość, na szczęście przytomny na tyle, żeby dostrzec, że alkohol nie umożliwił mu podróży w czasie i dawne miejsce jego rozrywek zmieniło już branżę. Stan, w którym był, nie umożliwiał z kolei delektowania się literaturą, więc szybko wyszedł i na szczęście więcej amatorów tego typu wspomnień już się nie pojawiło. Lokal znajduje się na parterze budynku, ale na odwiedzających sprawia wrażenie tajemniczej piwniczki. Może efekt taki wzmaga łukowy otwór w ścianie dzielącej pomieszczenie na pół. Przede wszystkim jednak sprawiają to książki, które szczelnie wypełniają przestrzeń. Są na regałach ustawionych pod ścianą, są na stołach ciągnących się środkiem i są na podłodze, jeśli nie starczyło już dla nich miejsca nigdzie wyżej. Stosy i sterty piętrzą się i napierają, a klienci wchodzą między nie, po czym znikają, schylając się po jakiś ciekawy egzemplarz, to pojawiają się, wspinając na palce po coś z górnej półki. Są to książki współczesne. Oczywiście w antykwariacie wyrażenie współczesne oznacza coś innego niż mogłoby się nam wydawać. Przeważają tutaj tytuły wydawane w drugiej połowie dwudziestego wieku. Są to książki współczesne. Oczywiście w antykwariacie wyrażenie współczesne oznacza coś innego niż mogłoby się nam wydawać. Przeważają tutaj tytuły wydawane po drugiej połowie dwudziestego wieku, choć czasem zdarzają się egzemplarze starsze. W początkach działalności antykwariatu książek było mniej, a przestrzeni więcej. Wtedy pani Anna była mniej wybredna, jeżeli chodzi o skup, ale z czasem niewielka przestrzeń wymusiła ograniczenia skutkujące wzmożoną selektywnością.
Niezależnie od tego można znaleźć tu pozycje, które gdzie indziej traktowane są jako makulatura. Jednak filozofia właścicielki Rejsu jest taka, że nie ma książek niepotrzebnych i nawet jeśli ich poziom literacki czy edytorski nie znajduje uznania w oczach krytyki, a podręczniki historii literatury nie ujmują pewnych autorów, to tutaj mają oni prawo czekać na swojego nabywcę. Bo, bo to czytelnicy są wyznacznikami wartości książki i nawet jeśli jest tylko jeden człowiek, który chciałby jakąś książkę znaleźć, to właśnie w Rejsie ma ona prawo na niego czekać. Tak długo, jak będzie to potrzebne. Jednym z przykładów opisujących taką sytuację jest opowiedziana mi przez panią Annę historia kobiety, która szukała książki napisanej dziesiątki lat wcześniej przez jej nauczyciela gimnazjalnego. Wydana własnym sumptem przez autora, oględnie mówiąc wolna od walorów literackich i choć unikalna, to nie mająca większej wartości materialnej. A jednak nie uszła ona uwagi antykwariuszki i w końcu udało się spełnić marzenie klientki kierowanej sentymentem względem własnych wspomnień z dzieciństwa. Żeby takie rzeczy mogły mieć miejsce, potrzebne są dwa czynniki, niewyobrażalne wręcz w dobie ogromnych baz danych ulokowanych na rozsianych po całym świecie serwerach. Pierwszym z nich wcale nie jest wypchany danymi komputer, ale zwykły zeszyt, w którym pani Anna zapisuje poszukiwane przez klientów tytuły i dane kontaktowe do zgłaszających potrzeby osób. W piętnastoletniej historii antykwariatu takich zeszytów było już kilka. Każdy kolejny kończy wędrując do firmowego archiwum, kiedy zostanie zrealizowane ostatnie zapisane w nim zamówienie. Rozmawiałem z ludźmi, którzy po kilku latach od tego, jak prosili o wpisanie na listę poszukujących, kiedy już dawno zapomnieli, na czym zależało im dawniej, odbierali telefon i słyszeli cichy głos pani Anny, mówiący, że mogą już przyjść po to, o co wcześniej prosili. Drugi ze wspomnianych przeze mnie czynników, który stanowi o wyższości ludzkiej życzliwości nad bezduszną bazą danych, to niezwykła pamięć, jaka charakteryzuje sprzedawców starych książek. Pani Anna przejawia to, co zawsze wzbudzało we mnie podziw u prawdziwych antykwariuszy. Aby skojarzyć poczyniony kilka lat wcześniej zapisek w zeszycie z książką, którą akurat ktoś chce sprzedać, trzeba posiadać jakiś specjalny dar, w istnienie którego bym nie uwierzył, gdyby nie to, że wielokrotnie widziałem go w działaniu. Ta pamięć do książek dotyczy nie tylko zapisywanych we wspomnianym zeszycie zamówień. Przychodząc do antykwariatu, można zapytać o dowolną pozycję, żeby dowiedzieć się, że w konkretnym miejscu, w tym pozornym chaosie regałów, stosów i kupek porozrzucanych wokoło, leży właśnie poszukiwany wolumin. Pani Anna, pytana przeze mnie, jak to możliwe, stwierdza podobnie jak inni jej koledzy i koleżanki z branży, że to przecież nic nadzwyczajnego. To się po prostu wie, bo tą książkę się wpierw obejrzało, kiedy ktoś przyniósł ją z ofertą sprzedaży, potem się przejrzało, kiedy ta była już przyjęta na stan, a później, zanim odłożyło się ją na właściwe miejsce na półce czy gdziekolwiek, to jednak nie sposób było jej nie zapamiętać. Dla mnie, który zapominam czasem o tym, co akurat trzymam w ręku, jest to dar nadprzyrodzony. A że takie rzeczy są możliwe, to łatwo sprawdzić. Wystarczy odwiedzić antykwariat Rejs i zapytać. Książki nie są jednak jedynym motywem, dla którego przychodzi się do antykwariatu. Na pewno nie w przypadku wielu osób odwiedzających to miejsce. Tu nie chodzi tylko o zakupy. Rejs jest miejscem, w którym szczególnie dobrze odnajdują się ci, dla których cisza i spokój są istotną wartością w życiu. Nie jest to powszechne doświadczenie w dzisiejszych czasach, a wielu z nas jest spragniony takiej chwili wytchnienia. Pani Anna stara się nie zakłócać spokoju tych, którzy potrzebują powoli przeglądać książkę po książce, zanim dokonają wyboru. Wśród namiętnych czytelników wielu jest introwertyków. Dla nich proaktywny sprzedawca narzucający się z dobrymi radami i poleceniami jest najczęściej czynnikiem odstraszającym. Wieloletnie doświadczenie pozwala wyczuć, kiedy klient potrzebuje dla siebie więcej przestrzeni psychicznej. Czasem zdarza się, że pani Anna nawet wyłącza muzykę, żeby nie zakłócała ona przeglądania komuś, po kim widać, że woli słyszeć jedynie szelest przewracanych stron. Zdarzają się klienci, którzy spędzają tu po kilka godzin w milczeniu. Bywają tacy, którzy wyraźnie unikają kontaktu, nawet wzrokowego, i dopiero po kilku, kilkunastu wizytach zdobywają się na wstępną rozmowę, ośmieleni dyskretnym towarzystwem antykwariuszki. Taka wymiana zdań jest niczym najwyższy wyraz uznania dla panującej tu atmosfery. Są i tacy, którym możliwość podzielenia się swoimi refleksjami z lektury jest bardzo potrzebna. I oni również będą się czuli tutaj na swoim miejscu. Tak różnymi sposobami tworzą się więzi, które trwają już latami i nie dotyczy to tylko mieszkańców Gdańska. Pani Anna wspomina rodzinę z Krakowa, która co roku przyjeżdżając tutaj na wakacje odwiedzała Rejs i po długich poszukiwaniach każdy wybierał coś dla siebie, jakiś zestaw lektur na wolny czas. Zarówno rodzice, jak i dzieci. One przy każdej kolejnej wizycie były coraz starsze, a ich wzrostowi towarzyszył rozwój czytelniczych gustów. Pewnego roku rodzice przyjechali sami, bo naturalną koleją rzeczy dzieci dorosły i zaczęły już podróżować samodzielnie. Warto wspomnieć, że wbrew temu, co zwykło się mówić o czytelnictwie wśród młodych, to właśnie oni stanowią bardzo istotną grupę klientów Rejsu. Niektórzy z nich mają określone potrzeby, wiedzą, co chcą czytać. Inni jednak przychodzą i pytają o radę odnośnie do tego, jakie teksty warto poznać. Niekoniecznie chodzi tu o tak zwany kanon literacki, bo w toku toczonych w Rejsie rozmów takie nowe listy lektur są układane, a wiele młodych osób zdaje się na gust i wiedzę pani Anny.
Są klienci, nie tylko młodzi, którzy gotowi są w ciemno brać książki z polecenia. Ciekawa pod tym względem historia toczyła się przez kilka lat. Jej bohaterką była starsza pani z sąsiedztwa, która średnio raz w miesiącu przychodziła z torbą książek, które sprzedawała i dopłacając różnicę prosiła o wypełnienie torby nową porcją tytułów dopasowanych do jej, znanych pani Annie, potrzeb. Później, kiedy klientka nie mogła już samodzielnie chodzić, rolę posłańca pełnił jej syn, a później każda historia kiedyś się kończy, ale pozostaje po nich wdzięczna pamięć. Takich opowieści o znajomościach zawiązanych wśród książek, które się skończyły i o tych, które cały czas trwają, pani Anna opowiedziała mi więcej. Może kiedyś znajdzie się przestrzeń na przełożenie ich na literaturę, która będzie trwać dłużej niż to nagranie. Niewątpliwie historia antykwariatu to historia ludzi, którzy go odwiedzają i wielu z nich ma swoje szczególne miejsce w pamięci antykwariuszki z ulicy Kowalskiej. Ludzie są najważniejszym elementem życia rejsu, ale wszyscy oni skupiają się wokół książek. Cechą szczególną oferty jest tutaj duży zbiór literatury pięknej i poezji, która nie cieszy się uznaniem wśród sprzedawców na rynku wtórnym, gdyż zazwyczaj musi bardzo długo poleżeć na półce, zanim znajdzie swojego amatora. Oprócz tego dużo tu literatury poświęconej sztuce filmowej, religii i filozofii. Zanurzenie się w tutejszych stosach książek niewątpliwie skutkuje znalezieniem jakiegoś skarbu. Skarby te to nie tylko coś do czytania. Czasem z pomiędzy kartek książki wypadnie coś, co potrafi zaskoczyć. Zdarzyło się, że była to niemała suma pieniędzy, którą ktoś ukrył w książkach, a potem, zapomniawszy o, ty, o tym, oddał tą książkę do antykwariatu. Szczęśliwie w tamtej sytuacji udało się zidentyfikować właściciela i banknoty wróciły we właściwe ręce. Częściej jednak są to przedmioty o małej wartości materialnej, ale wzbudzające duży sentyment, który sprawia, że zwyczajnie żal je wyrzucić, a warto pokazać. Stąd zrodził się pomysł, żeby umieścić je na wystawie, którą pani Anna chce zorganizować w swoim antykwariacie. Żeby nie psuć elementu zaskoczenia tym, co kryje się między kartami książek, nie będę zdradzał, co znajdzie się na tej wystawie. Ale odwiedzajcie Rejs, żebyście nie przegapili tej niezwykłej ekspozycji z przedmiotami, które nawet i sto lat temu zostawili dawni czytelnicy. Jednak przede wszystkim, jeżeli macie jakieś skryte marzenie o książce, która kiedyś podbiła wasze serce, a nie znaleźliście jej nigdzie indziej, przyjdźcie do Rejsu, zapytajcie panią Annę i nawet jeśli nie otrzymacie jej od razu wyciągniętej z jakiegoś tajemniczego zakątka tego antykwariatu, to dajcie wpisać się do zeszytu, żeby prędzej lub później odebrać telefon od antykwariuszki z ulicy Kowalskiej, że już możecie przyjść, bo czeka na was coś specjalnego.
Wysłuchaliście odcinka podcastu Na pierwszej linii rozmowy z ludźmi książki w Gdańsku. Przed nami kolejne. Szukajcie ich na stronie internetowej Stowarzyszenia PROM*Kultura pod adresem w w w kropka prom kultura kropka org. Tam też znajdziecie zdjęcia z miejsc, w których cykl był realizowany. Podcast będzie dostępny również na kanale Patrzę i Myślę w serwisie Spotify oraz na kanale YouTube Stowarzyszenia PROM*Kultura, gdzie do nagrania audio dodaliśmy krótki materiał wideo ilustrujący rozmowę. W tym samym miejscu zamieściliśmy inne nagrania związane z kulturą Gdańska, jego historią i filozofią. Zachęcamy do słuchania i do subskrypcji naszych kanałów, a także do klikania łapek w górę i polecania owoców aktywności Stowarzyszenia PROM*Kultura innym osobom, które mogą być zainteresowane taką tematyką. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam ponownie.